Dzień dobry Państwu, tu Idżys. To nie jest nowa seria. To jest seria, mm, która była wrzucana do moich vlogów i filmów od tak w randomowym momencie, kiedy był na to czas. I jest to kącik czytelniczy. I kącik czytelniczy nie jest serią, tylko to jest taki kącik, w którym będziemy sobie mówili o tym, co czytam i co słucham, bo słucham bardzo dużo audiobooków, żeby po prostu to miało jakąś nazwę i czasami jest tak, że nie kręcę żadnego vloga, bo nie mam czasu na to, więc po prostu będzie się pojawiał taki film co jakiś czas, raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, żeby Wam powiedzieć, co przeczytałam i jak gdyby co przesłuchałam, no bo to jest kącik czytelniczo-audiobookowy, który jest i też yy, proszę nie oceniać moich wyborów czytelniczych, ponieważ ostatnio one są dość słabe, w sensie yy, będę mówić tutaj o książkach, które przesłuchałam i to są książki z mojej młodości. Yy, I zacznijmy sobie od audiobooka, którego przesłuchałam jakiś czas temu. To jest biografia Marii Skłodowskiej-Curie. Yy, Nie jest to jej najlepsza biografia, ale ja ją znalazłam, gdy miałam jeszcze swój abonament na Audiotece i ona wtedy była w koszcie abonamentu i przesłuchałam sobie ją w pracy. I bardzo się zaskoczyłam, jak wyglądało życie tej kobiety. Uważam, że w ogóle słuchanie takich biografii to jest zawsze dobry pomysł, szczególnie o naszych rodaczkach. Ja naprawdę dowiedziałam się bardzo wielu rzeczy. I z tego, co mówię, to nie jest jej najlepsza biografia, ale jest ona w formie audiobooka i naprawdę wielu naprawdę fajnych i ciekawych rzeczy dowiedzieć, także ja polecam od siebie. No, dla mnie to jest takie cztery na sześć, naprawdę y, fajnych, ciek- naprawdę ciekawych rzeczy z jej życia można się dowiedzieć, no bo to nie jest tak, że my od tak zaglądamy w życie mm, życie takiej osoby, y, to ile ona miała problemów, trudności, jak ludzie na nią patrzyli, jak to, że ona jest kobietą właśnie w takim środowisku naukowym, jak to wyglądało, jej odkrycia, to, że prawie nie dostała drugiego Nobla, dlaczego dostała drugiego Nobla, śmierć jej męża, no naprawdę bardzo fajny i poruszający, bardzo fajna i poruszająca treść, plus to, jaką ona osobą była, jaką miała relację z ludźmi, jaką miała relację ze swoimi dziećmi. Niesamowita rzecz. Ja bardzo polecam i myślę, że to nie jest pierwsza taka biografia, której przesłuchałam. W ogóle biografię bardzo lubię, bardzo lubię ich słuchać, bardzo lubię je czytać. Myślę, że zabiorę się za biografię Michelle Obamy.
Drugą biografią, którą przesłuchałam, to jest moment, w którym przerzuciłam się na Legimi. To nie jest żadna współpraca. Po prostu y, Storytel mi nie działa w Holandii. Y, Audioteka totalnie, tam jest dużo podcastów i seriali audio podcastowych, ale to mnie nie kręci. Y, a jest mało książek, a ja na Legimi mam ten abonament bez ograniczeń i po prostu, bo ja słucham bardzo dużo książek, więc jest to totalnie wspaniałe. Drugą książką, którą przesłuchałam, jest to Simona, opowieść o nadzwyczajnym życiu Simony Kossak, Anny Kamińskiej. I ja tego audioka, audiobooka przesłuchałam w półtora dnia. E, I mi miotła z ręk wypadła z trzy razy, bo ja po prostu wow, wow. Gdy ja robiłam research do filmu o Simonie, ja wiedziałam, że ta książka istnieje, ale bardzo dużo osób chciało film, ja też go chciałam nagrać, a nie przesłuchałam tej książki i za książkę wzięłam się teraz. I ta książka mnie wgniotła w fotel. Książka jest świetna, jest naprawdę dobrze napisana. Dzieje i historie Simony są bardzo dobrze prześledzone, jest to zrobione z szacunkiem. Jest to docenienie jej, ale też zwrócenie uwagi na wszystkie jej plusy, minusy, na jej pracę naukową, na to, jaka ona była, na jej niesamowite życie. I jest to taki pomnik, taki hołd dla tej osoby, ale też zrobiony tak yy, po ludzku, tak, żeby zobaczyć, że ona też była człowiekiem i bardzo, bardzo, bardzo dobra pozycja, naprawdę sześć na sześć. Uwielbiam. Mogłabym jej przesłuchać jeszcze raz. Simona Kossak jest taką postacią mm, ważną w moim życiu, bardzo inspirującą i bardzo duże wrażenie na mnie zrobiła ta biografia, na to, kim ona była, jak wyglądała jej droga edukacji, jakie miała wartości życiowe, to, co ona dokładnie przeszła w dzieciństwie, w tej książce jest świetnie opisane. Tam jest po prostu ta historia rodzinna bardzo dobrze ugryziona, to jaka była jej matka, to jakie miała kontakty z siostrą, z rodziną i jak to wyglądało. No, coś niesamowitego. Anna Kamińska naprawdę zrobiła świetną robotę. Ta biografia jest wspaniała, naprawdę wspaniała. Kocham. Więc stwierdziłam, że jeżeli przesłuchałam sobie biografii Simony Kossak, to zabiorę się za jej dzieła. I przeczytałam przesłu- i przesłuchałam, przesłuchałam, przesłuchałam o ziołach i zwierzętach Simony Kossak. Jest to naprawdę szalenie ciekawa książka. I jak ja po nią sięgnęłam, to miałam takie, no to będą takie ciekawostki o ziołach i zwierzętach, ale kiedy Simona zaczęła mówić o przesłankach magii ludowej, ziołolecznictwie, gdy wspomniała Agrippę, to ja byłam jak ten Pikachu z memów.
Po prostu mega! Wiecie, ona opowiada o jakichś wspaniałych i cudownych właściwościach tej rośliny, wtrącając, że właśnie u tej i u tej kultury była ona ważnym elementem do odpędzania uroków. I ja po prostu, ona odnosi się do popularnych kabalistów, a ja znowu, wiecie, jak ten Pikachu, ja sobie pomyślałam, wow, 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 to jest naprawdę bardzo dobra pozycja. I to, ile razy Simona w tej książce odniosła się do druidyzmu i do druidów, sztuki druidycznej i do Celtów, to ja... Kobieto, wiesz, naprawdę dużo takich legitnych rzeczy na ten temat. Miałam takie wow, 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 to jest naprawdę dobra pozycja i jeżeli ktoś się interesuje takimi tematami, to uważam, że tę książkę powinien przeczytać lub przesłuchać. Myślę, że łatwiej będzie Wam ją przeczytać, bo też jak były momenty na wszystkie jakieś obrazy i ryciny, to ja sobie przeskakiwałam na e-booka wtedy na telefonie, żeby je zobaczyć i mnie zatkało. Ja po prostu, wiecie, to był, ja sobie odpaliłam tego e-booka na spacerze z psem i ja, wiecie, chodziłam z psem po lesie i miałam takie wow, po prostu to wszystko w mojej głowie tak, to było takie niesamowite, że ona właśnie mieszkała w środku Puszczy Białowieskiej i poświęciła całe swoje życie zwierzętom i, i badaniu ich. I jeszcze miała taką wiedzę, wiecie, niesamowitą o różnych kulturach, jakąś taką wiedzę okultystyczną i po prostu ja byłam taka wow, wow, niesamowite, naprawdę. Pokuszę się o stwierdzenie, że o ziołach i zwierzętach to jest fajna pozycja druidyczna. Myślę, że warto sobie ją przeczytać jako taką mm, ciekawostkę właśnie i o ziołach, i o zwierzętach, bo fajne tam są rzeczy. No i wszystkim osobom, które są zainteresowane takimi tematami, naprawdę polecam, bo to jest dobra książka, naprawdę. Bardzo fajnie napisana. Ona pisała naprawdę w fajny sposób, taki bardzo dobrze się to czyta. Nie jest, wiecie, ten nudny leksykon. To jest naprawdę fajna książka. Ja polecam, sześć na sześć ode mnie. Naprawdę bardzo miło się mm, tego słuchało. Teraz słucham w chwili obecnej. Ym, jestem w połowie, może nie połowie, e, Saga Puszczy Białowieskiej. Simona Kossak też. Niesamowity, ja już powiem, odniesienia do Słowian i do Peruna mi zatkało. Mi zatkało, naprawdę, mi zatkało. W sensie wow. Polecam też. Naprawdę dobre książki. To była naprawdę oczytana kobieta. Widać to, że ona jest oczytana i że ma naprawdę dużą wiedzę w tym temacie.
Wow, no po prostu, po prostu wow. Ja bym chciała przeczytać wszystkie jej książki, jakieś jej publikacje, też słucham jej audycji radiowych, które jeszcze są w archiwach. No i, i naprawdę to jest kobieta, którą ja tak podziwiam. Ja ją tak podziwiam. Jest po prostu przewspaniała. Jest po prostu przewspaniała. No więc te trzy książki związane z nią, tę sagę Puszczy Białowieskiej będę kończyć, a później wezmę się hmm, chyba za jej kolejną książkę yy, od... Wezmę się chyba od razu po prostu za jej kolejną książkę. Zaraz sprawdzę, jak ona się nazywa, bo ja dokładnie nie pamiętam. Po prostu opowieści Simony Kossak, tak się to nazywa. Yy, Serce i pazur. Opowieść yy, o uczuciach zwierząt. To też bardzo będę chciała przeczytać. Chyba najpierw e, przeczytam Serce i pazur, potem opowieści, a potem gawędy Simony Kossak, bo ona też była niesamowitą gawędziarą po prostu. No idealne to jest, to jest takie dobre, to jest takie w moim stylu. Ja lubię czytać takie książki pisane takim językiem i te wszystkie wzmianki po prostu cudowne. Do tego yy, przesłuchałam sobie, mówiłam o tym już sto razy, ale mm, napomknę to. Przesłuchałam sobie Słońca w mroku. To jest Zmierzch oczami Edwarda. Dlaczego tego przesłuchałam? Dlatego, że dla niektórych jestem tak zwanym dinozaurem już. I moja siostra mówiła na dinozaury wiwałwały, więc ja jestem wiwałwałem dla niektórych z Was, mimo tego, że jestem młodą osobą. I Zmierzch to była moja młodość. Ja wiem, że te filmy i w ogóle cała ta narracja tej opowieści dla niektórych to jest iks de, ale dla osób w moim wieku, troszkę starszych i może odrobinkę młodszych, Zmierzch to jest dzieciństwo slash lata nastoletnie. Tak samo Pamiętniki wampirów. W takich czasach byliśmy wychowywani, moi, moi drodzy. Taka była wtedy popkultura. Zmierzch to po prostu mi ściągnął gacie przez głowę wtedy, no. I ja zawsze byłam bardzo dużą fanką Jacoba i nadal jestem, więc ja sobie jako Wiwałwał wróciłam do tej serii. Dlatego, że Słońce w mroku wyszło, no może nie jak niedawno, ale jakiś czas temu. To jest Zmierzch, pierwsza część oczami Edwarda. Więc ja sobie tego przesłuchałam. No i co ja powiedziałam, co ja stwierdziłam, że dla mnie Edward to jest stalker, masochista, psychopata, toksyk. E, tak po prostu ja to odczuwam. Totalnie dla mnie to jest creepy, to ich uczucie. W sensie ja rozumiem tą ideę cudownej, wspaniałej miłości, ale w pewnych momentach ona jest trochę straszna. I teraz z perspektywy tego, jaką kobietą jestem, teraz to widzę, że podglądanie kogoś w nocy, jak śpi przez ileś miesięcy, może zakrywać o lekką patologię plus To, co zwróciłam, na co zwróciłam uwagę w całej serii Zmierzchu, że jak gdyby oni jak już są w związku, to nie mają osobowości. Oni nie mają pasji, zainteresowań, charakterów, przyjaciół, dlatego że przez tą miłość to się wszystko zatraciło. To jest dla mnie niesamowite, że oni nie potrafią spędzić nawet kilku godzin bez siebie, bo oni po prostu umierają z tęsknoty. I zrozum, nie, nie zrozumcie mnie źle. Ja też bardzo kocham mojego mężczyznę i tęsknię za nim, gdy nie widzimy się już nie wiadomo ile godzin. Jak nie widzimy się kilka dni, jak nie widzimy się nawet, nie wiem, dwunastu godzin, to już zaczynam odczuwać jakąś taką tęsknotę. Ale to nie jest tak, wiecie, że ja nie jestem w stanie funkcjonować, jak go nie ma przy mnie, nie? To jest takie dziwne i, i niesamowite jest dla mnie to, że Bella, zacznijmy od tego, że Bella w książkach posiada coś takiego osobowość. W, filma, w filmach tego totalnie nie posiada. W sensie Kristen fajnie ją zagrała, ale nie ma ona, czy moim zdaniem ją fajnie zagrała, ona jest tak trochę przesadzona, ale pasuje. Bella w filmach nie ma osobowości. Nie istnieje coś takiego. W książkach ona jest błyskotliwa, dowcipna, ma jakieś takie trochę sarkastyczne uwagi rzuca. Oprócz tego, że zachowuje się momentami jak bachor, ale no, yy, przedtem ona się mi wydawała taką indywidualistką, czyli wiecie, ona jest taka samotna na uboczu, ona sobie słucha muzyki, ona sobie, wiecie, czyta książki, takie klasyczne i ona, wiecie, jest taka w tym świecie, a jak ona go poznaje, to po prostu totalnie zero zainteresowań, zero pasji, zero niczego. Yy, nie wiem, żeby ze znaczki pozbierali, ale nic, oni są tylko dla siebie tą miłością. No i ja przesłuchałam Słońce w mroku i stwierdziłam, że po tym Słońcu w mroku zacznę się za- zabierać za tą sagę od początku. Ale ja już nie byłam słuchać, nie byłam w stanie słuchać pierwszej części. Bo jak gdyby no, Słońce w mroku to jest pierwsza część, ale oczami Edwarda, czyli wydarzenia są te same plus jakieś dodatki. Więc stwierdziłam, że bez sensu, żebym ja przesłuchała tej pierwszej części, bo po prostu się zanudzę. Więc następnie mm, zabrałam się od razu za Księżyc w nowiu. I to jest chyba moja ulubiona część, jeżeli mogę tak powiedzieć. To przesłuchałam szybko i słuchało mi się tego naprawdę dobrze. W sensie to nie jest nie wiadomo co, ale miło do tego wróciłam. Ale już e, zaćmienie i przed świtem, szczególnie zaćmienie, powodowało u mnie to, że ja miałam ochotę rzucić czymś ciężkim. To samo tyczy się przed świtem. Dla mnie Bella jest niewdzięczną, wiecznie szczęśliwą, dziecinną i roszczeniową laską, która ma problem o wszystko. I ja rozumiem, nie lubi swoich urodzin, ale ona po prostu zachowuje się jak dziecior w tych, w tych książkach. No ale okej, jest nastolatką, więc biorę na to uwagę. Wróciłam sobie do tej serii. Czy było warto? Nie wiem. Czy do niej jeszcze kiedyś wrócę? Na pewno nie. Po przesłuchaniu tego już mam dosyć Zmierzchu.
Na x czasu. Pierwsza część, film Zmierzchu, to jest taki mój trochę comfort zone. To jest taki film związany bardzo z moją młodością, z tymi czasami, gdy się słuchało Arctic Monkeys, nosiło za kolanówki flanelowe koszule i cały wolny czas spędzało się na platformach Ask, P, Ask F M i Trumble. Um, I nosiło się grzywkę na pół twarzy. To są takie dla mnie bardzo wspomnienia i to jest taki trochę mój comfort zone. Tak samo taki serial My Life as Liz, który leciał na M T V. W ogóle serial z M T V to też jest taki comfort zone dla mnie. Um, ale nie wrócę do niego przez bardzo długi czas, bo mam dosyć Zmierzchu. Naprawdę zmęczyło mnie to. Ale myślę, że miło było wrócić do tych wszystkich części. Ostatnia jest bardzo długa, bardzo mi się dłużyła, już po prostu nie mogłam wytrzymać. Podtrzymuję to, że moją ulubioną postacią jest Alice w całej serii. Najmniej lubię Bellę, o ironio, naprawdę irytuje mnie jej model zachowania i to, jak ta postać jest napisana. No i cały czas, mimo wszystko, jestem team Jacob. Jaki on by nie był, to było mi go żal, jak ona go traktowała, bo myślę, że naprawdę taki chłopak do rany przyłóż, nie? No i też właśnie przeraża mnie to, że oni już z Edwardem nie posiadają czegoś takiego jak zainteresowania i osobowość, bo są w związkach. Myślę też, że to taki mm, toksyczny model związku przejawia. Mm, to jest takie średnie, to takie niezdrowe, ale no wiecie, mało w których książkach miłość jest zdrowa, akurat tam jest bardzo niezdrowa moim zdaniem, ale no tak by to wyglądało. Też tych rzeczy przesłuchałam, bo czytam inne, ale o nich następnym razem Wam opowiem. Kącik czytelniczy audiobookowy, ale głównie audiobooki, czasami tak bywa. Napiszcie mi, czego wysłuchaliście ostatnio, co wyczytacie i czy znacie którąś z książek, o których powiedziałam, a na pewno znacie, bo pewnie większość z Was czytała Zmierzch, także liczę na gorące dyskusje na temat Zmierzchu. Także kochani, pamiętajcie, aby, nie wiem, dać łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał, być na bieżąco. Ściskam Was, całuję, proszę, wejdźcie na mojego Instagrama, bo tyle brakuje mi do dwudziestu tysięcy. Idzys i dwie podłogi. Ściskam Was i cześć!